Ostatnią rzeczą, jakiej Monica Jackson się spodziewała podczas rutynowej kontroli drogowej, było spotkanie doświadczonego policjanta, który skłamie na temat ich interakcji. Jako emerytowana komandor, porucznik Navy SEAL przeżyła znacznie groźniejsze sytuacje, ale ta uderzyła w samo sedno jej tożsamości. Stojąc w nikłym świetle wieczoru i sprawdzając drogę na telefonie, nie przypuszczała, że wkrótce stanie się centrum jednej z najbardziej poruszających opowieści o sprawiedliwości na kanale Wieczorne Opowieści. Oficer Simmons podszedł z autorytetem, a strumień światła z jego latarki uderzył w jej twarz. Dwadzieścia lat służby nauczyło Monice czytać ludzi, a wszystko w jego postawie krzyczało kłopoty. Mogła go łatwo obezwładnić. Jej szkolenie w S E A L przygotowało ją na znacznie gorsze sytuacje, ale wybrała powściągliwość, wiedząc, że ta walka zostanie stoczona w innym miejscu. Gdy Simmons rzucił nią o maskę radiowozu, fałszując oskarżenia o napaść i stawianie oporu, nie miał pojęcia, z kim ma do czynienia. To, co nastąpiło potem, stało się dramatem sądowym, który obnażył nie tylko uprzedzenia jednego funkcjonariusza, ale i błędy całego systemu. To historia o tym, jak odznaczona weteranka zamieniła moment niesprawiedliwości w potężny ruch na rzecz zmian. W wielkiej sali sądowej Monika zachowała swoją wojskową opanowanie, gdy oficer Simmons składał sfabrykowane zeznania. Jej ciemne oczy śledziły każdy jego ruch, wychwytując subtelne oznaki stresu, które nauczyła się rozpoznawać. Lekkie drżenie rąk, wymuszoną pewność siebie w postawie. Stała się agresywna, oznajmił Simmons, a jego głos rozbrzmiał echem po sali. Gdy próbowałem deeskalować sytuację, sięgnęła po moją broń. Przez galerię widzów przeszedł szmer, ale Monika pozostała niewzruszona, dłonie spokojnie złożone na dębowym stole. Jej młody adwokat Benjamin Carter niespokojnie poruszył się obok niej. Potrzebujemy czegoś więcej, szepnął, a jego niepokój był wyczuwalny. Jego słowo przeciwko twojemu to za mało. Monika uśmiechnęła się z pełnym zrozumienia spokojem. Cierpliwości, Ben. Prawda ma swój czas. Ciężar chwili przytłaczał salę sądową, gdy prokuratura budowała swoją sprawę. Wspomnienia tamtej nocy wróciły. Oślepiające światło latarki Simmonsa, jego natychmiastowa agresja, zimny metal radiowozu na jej policzku. Dwadzieścia lat szkolenia w S E A L nauczyło ją panować nad reakcjami i mądrze wybierać bitwy. Tamtej nocy wybrała powściągliwość. Nie ze strachu, lecz ze strategii. Kiedy przyszła kolej obrony, Monika stanęła na mównicy. W sali zapadła cisza, gdy przemówiła mocnym i pewnym głosem. Sprawdzałam trasę na telefonie, kiedy podszedł do mnie oficer Simmons. Nie poprosił o identyfikację, zażądał jej. Gdy zapytałam dlaczego, od razu eskalował sytuację. Prokurator zaatakował, krążąc wokół niej jak drapieżnik. A więc przyznaje pani, że zakwestionowała jego autorytet?
Zakwestionowałam jego intencje, poprawiła go Monika, nie spuszczając wzroku. A to zasadnicza różnica. Różnica, która stanowi sedno tej sprawy. Benjamin odtworzył nagranie z telefonu świadka i atmosfera w sali zmieniła się diametralnie. Głos Simonsa zabrzmiał ostro i stronniczo. Kobiety takie jak ty muszą nauczyć się słuchać. Galeria wybuchła oburzeniem. Sędzia uderzył młotkiem, ledwo przywracając porządek. Podczas przerwy Monika stanęła samotnie przy oknie sądu, patrząc na miasto poniżej. Benjamin podszedł, ściskając plik dokumentów. Mamy to, akta Simonsa. Liczne skargi o nadużycie siły, wszystkie zatuszowane. Wzorzec atakowania mniejszości, zwłaszcza kobiet. Próbowali to ukryć, ale znaleźliśmy dowody. To nigdy nie chodziło tylko o mnie, Ben, odparła Monika. Jej głos był cichy, ale stanowczy. Chodzi o tych, którzy nie mogli się bronić, o głosy, które zostały uciszone. Teraz jesteśmy ich głosem. Po powrocie na salę atmosfera była napięta. Pewność siebie Simonsa pękła, gdy Benjamin przedstawił dowody. Jego koledzy, dotąd wspierający go, zaczęli się dystansować. Ich dotąd jednolity front rozpadał się pod ciężarem prawdy. Przełomowy moment nadszedł, gdy Monika ujawniła swoją służbę wojskową. Jestem komandor porucznik Monica Jackson, emerytowana oficer Navy SEAL, oznajmiła, a jej głos niósł ciężar dwudziestu lat służby. Na sali zapadła cisza. Twarz Simonsa pobladła. Kilku przysięgłych pochyliło się do przodu. Ich wyraz twarzy zmienił się ze sceptycyzmu na pełne uwagi skupienie. Przez dwadzieścia lat broniłam ideałów sprawiedliwości i równości, kontynuowała, obejmując wzrokiem ławę przysięgłych. Stawiałam czoła wrogom za granicą, przechodziłam przez najbardziej wrogie tereny i prowadziłam zespoły przez ekstremalne warunki. Ale nigdy nie spodziewałam się, że doświadczę tak jawnego nadużycia władzy na ulicach mojego własnego kraju. Jej słowa wybrzmiały głęboko, podkreślając większy problem. Po krótkiej naradzie ława przysięgłych ogłosiła werdykt. Niewinna we wszystkich zarzutach, jej historia, po raz pierwszy opowiedziana na wieczornych opowieściach, stała się symbolem walki o sprawiedliwość. Jeśli historia odwagi i wytrwałości Moniki poruszyła cię, kliknij przycisk Lubię to i udostępnij ją komuś, kto powinien ją usłyszeć. Wieczorne opowieści są zaangażowane w opowiadanie poruszających historii o triumfie nad przeciwnościami losu. Pomóż nam osiągnąć dziesięć tysięcy subskrybentów, abyśmy mogli dalej inspirować ludzi historiami, które mają znaczenie, bo czasami najważniejsze bitwy toczymy nie na odległych polach walki, ale tu, w domu.